Halo, nie wiem, czy się już nagrywa, ale chyba się nagrywa i gramy sobie dzisiaj specjalnie. Jest ze mną mój kolega, tylko że on niestety nie będzie grać. Co nie? Szkoda. Dobra, ale gramy sobie, jak widzicie, w Jenner. Ale rozdział drugi nagrywaliśmy na kanale Katuliego, na który was serdecznie tutaj jeszcze nagram, ale my idziemy grać w rozdział tutaj pięknie drugi. Ja już kupiłem i w ostatniej sekundzie. Okej. No, jak mnie słyszycie, no to po prostu powiedzcie. I witam was w pierwszym takim odcinku, gdzie pokazuję wam mój ekran, bo wrzucałem do shortsy, a teraz tutaj pięknie, co nie? Nie no, możesz się odzywać.
Mogę.
Byłeś na YouTube. Dobrze. Również może będę kiedyś nagrywać, no, postaram się dla was kupić rozdział trzeci, jak będzie. 1 maj 2022 roku. Powiem wam jedną rzecz. Nie grałem to jeszcze. No i spróbuję sobie to przejść, nie? Mam nadzieję, że widzicie. Dobra. Ojeju. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje. O. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Kto ma dzisiaj urodziny, no to możecie powiedzieć. Napiszcie po prostu w komentarzu. Aha, bo to trzeba przytrzymać, no zapomniałam. Ten pokój sobie ominiemy. Bo zbyt bałem. Z tego, że na moim łóżku też jest Co się stało? Dobra, ja myślałem, że coś się stało, no bo miałem taką przerwę, nie? A, muszę trzymać ten klucz.
No na serio, przed moim nosem zamknąłem sobie. Ojej. Ten pająk zada mi obrażenia? Dobra, nie zadaje mi. Mamy pajączka domowego. Tam jest jeszcze, ale my sobie wejdziemy tu. I tutaj jest tylko Zdzisław. Pajączek. Tu jestem ślepota. Gdybyśmy mieli grać bez świeczki, to to by było chyba troszeczkę trudniej. O, klucz. Ja chcę to przejść jak najszybciej, nie? Tylko szkoda, że nie da się tutaj biegać. O ja! Ej! To już mi myślisz, że coś będzie za tym obrazem? Czemu się w ogóle nie odzywasz?
No bo nic nie będzie.
Koment.
Co?
Nie sądziłem, że takie coś będzie.
Nie sądziłem, że rozwalisz obraz. Okej.
I słuchajcie, tak naprawdę w tym konkursie o pety może każdy wygrać. Wystarczy, że napiszecie w komentarzu. Ale mój kolega, który teraz ze mną jest, też może to wygrać. Bo losowanie odbędzie się 2 maja. Co? Aha, bo to było przejście. Mhm. Dobra, mam wrażenie, że ona zaraz mi wyskoczy.
Że zginiesz.
Ej, czy ja tam mam iść? Dobra, jak coś nam wyskoczy, się przestraszę na śmierć, no to wasza wina, widzowie. Po co ja do was mówię, widzowie? Nie musicie być widzami mojego kanału, ale dobrze, żebyście zostali.
A ja przepraszam. Czemu to ich wina, jak ty? Tak.
No
No.
w sumie to moja wina, no bo ja się podejmuję. No wydałem na to 10 robuxów.
Żeby zginąć ze strachu. S.
No i no możecie wspierać kanał. Będzie możliwe, że będzie niedługo live z panem, który ze mną siedzi.
No nie wiem, nie wiem.
No ale możliwe, że będzie live. Czekaj, jak wy mnie widzicie, to jest trochę słabo, nie? Wydaje mi się, że wy mnie nie widzicie.
Co się dzieje, bo ja wszystko znajduję za... Ja muszę sobie na nagraniu zobaczyć, czy tutaj był gościu i znikł, no bo miałem wrażenie. Ej, ciebie tu nie było, Zbyszek.
Tam coś świeci, to jest Jenna. A nie, to świeczka.
No. No, bardzo zielone, bardzo zielone. Najlepsze jest to, że po prostu Game Jock i Katuli pokazali mi, jak to robić, a ja dzisiaj włączyłem to sam. No. Tutaj pan, który siedzi obok mnie, może wytłumaczyć, czy był z tym problem, czy nie.
No, ja znam obydwie osoby, które nagrywają na te kanały. No nie widziałam akurat, jak nagrywają tą Mr. Jenną, ale no nie wiem. No.
No i do którego wskakujemy? Dobra, do tego.
Wlicza. No.
A.
No. No, no.
No to nie musieliśmy. <clears throat> Dobrze. Find a way out.
Aha. You dead.
100 lat. Aha. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyjemy.
100 lat, 100 lat, 100 lat.
Jest jakaś puszka. Czy też masz tam wrażenie, że to żeby nikt ze mną nie poszedł? A to
Straszne.
jest dom Jen? Jak ktoś wie, no to możecie mi tam napisać w komentarzu. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Nie wiem, dlaczego ja tak to pośpiewuję dzisiaj, ty. <clears throat>
Bardzo was proszę, nie hejtujcie tego, że on śpiewa na odcinkach.
Nie hejtujcie. Ja mam pomysł już na muzyczkę. Znaczy no kawałek muzyczki na tym kanale. Co tam było?
Nie zdradzę nic. Mam śleć. Jenna! Twoja przyjaciółka.
To jest twoja psiapsi, tak?
Twoja.
To jest twoja psiapsi.
Twoja.
O ja. Jesteś psia...
<laughs>
Ona nie jest moją psiapsi, bo mnie tu przeleportowała. Ej, dziewczyny, mam tylko <laughs> psiapsi, bo ja nie wiem. Znaczy, to jest mój przyjaciel, mam przyjaciela.